Cześć! Dziś będzie test już dość wiekowego urządzenia Mikrotika, mianowicie RB3011. Dokładne oznaczenie tego urządzenia to jest RB3011 UiAS-RM, ale spokojnie można go nazywać 3011, ponieważ występuje tylko w jednej wersji. Nie ma innych wersji tego urządzenia, jest tylko ta jedna jedyna wersja rakowa. Pierwsze wzmianki o tym urządzeniu pojawiają się w newsletterze numer 69 Mikrotika z końca 2015 roku, więc to jest konstrukcja już niemal dziesięcioletnia. Ja ten konkretny egzemplarz, który tutaj mam, kupiłem w czerwcu 2016 roku, więc dość niedługo po premierze. Co ciekawsze, ten router nowy kosztował mnie 689 zł, czyli dokładnie tyle, ile kosztuje ten router teraz. Jak sobie sprawdzicie oferty różnych sklepów internetowych, no to cena właśnie wynosi tak 680-690 zł około, co jest dość dużą kwotą jak na tak stary sprzęt. W moim konkretnym przypadku ten router robił przez wiele lat za mój główny router domowy. Kiedy go kupowałem, to zastąpił wysłużoną 2011, która już po prostu nie dawała rady, bo miała zbyt słaby procesor, żeby obrobić ten ruch, który miałem. Dlatego, że wtedy miałem też dość słabe łącze, miałem kolejki po to, żeby na przykład jak coś pobieram z internetu, to nie przytykało to łącza. No i ta 3011 w tej roli sprawdziła się bardzo dobrze, właśnie w roli tego głównego routera domowego. Być może o tym nie wiecie, ale 3011 miała być wypuszczona w większej liczbie wersji. W takim sensie, no, że powstała tylko wersja rakowa, ta, którą tutaj mam, ale były plany też na wersję z gniazdem mini PCI Express, z tego co pamiętam, i możliwością montażu modemu LTE. Były też plany na wersję z Wi-Fi w obudowie desktopowej. Niestety Mikrotik wycofał się z tych planów i w późniejszym czasie zrobił 4011, która właśnie już miała te podobne cechy, czyli miała już wersję z Wi-Fi, no i miała też wersję taką desktopową, która de facto jest tożsama z wersją rakową, no bo kwestia jest tylko uszu i montażu. To, że miały być inne wersje tego routera, zobaczycie po tym, jak pokażę Wam płytkę drukowaną już po otwarciu obudowy tego routera, ponieważ na płytce drukowanej będą puste miejsca na dodatkowe podzespoły, które miały właśnie pełnić te dodatkowe funkcje, o których wcześniej wspominałem. 3011 była pierwszym routerem Mikrotika z procesorem ARM. Dokładny model procesora to jest IPQ 8064. No i jak to było u Mikrotika, no to na początku, kiedy pojawił się ten pierwszy router, no to był problem drobny z oprogramowaniem, ponieważ on nie obsługiwał na przykład sprzętowego szyfrowania L2TP IPsec, chociaż procesor miał taką możliwość, no to oprogramowanie na początku tego nie wykorzystywało. Dopiero w jakichś tam późniejszych wersjach to dodali. No i tak stopniowo Mikrotik oswajał się z tym ARM-em i wprowadzał kolejne urządzenia na ARM-ach. No i w tej chwili jest to de facto główna architektura Mikrotika, którą stosują nawet w CCR-ach. To urządzenie jest wyposażone w 1 GB pamięci RAM oraz 128 MB pamięci flash, co jest dość dużą ilością jak na tamte czasy.
Jak widzicie, urządzenie ma bardzo podobny układ jak 2011, czyli mamy 5 portów LAN, przy czym tutaj wszystkie porty LAN są gigabitowe. Mamy też jeden port SFP, zwykłe SFP, 1 gigabitowe. Dodatkowo, jak widzicie, jest jeszcze gniazdo USB, USB 3.0, więc to bardziej wydajne. Z tyłu urządzenia jest gniazdo RS-232, które pełni rolę portu konsoli. Jest też obok gniazdo zasilania, które, co dziwne, jest tutaj podpisane, że od 10 do 28 V, chociaż na stronie Mikrotika jest napisane, że można go zasilić napięciem od 10 do 30 V. Nie wiem, skąd ta różnica, ale tak po prostu jest. Urządzenie można również zasilić przez port pierwszy Ethernet poprzez PoE. Port ostatni Ethernet, czyli port 10, stanowi wyjście zasilania PoE, chociaż w moim konkretnym egzemplarzu ten port się uszkodził z jakichś nieznanych mi powodów, w sensie wyjście zasilania, no bo działa normalnie jako gigabitowy port LAN, ale z jakiegoś powodu nie podaje zasilania PoE. Co ciekawsze, to urządzenie ma też wyświetlacz LCD. Jest to coś, co kiedyś było dość powszechne w Mikrotikach. Wszystkie CCR-y na przykład miały wyświetlacz LCD, dużo switchy Mikrotika też miały wyświetlacz LCD, 2011 miała wyświetlacz LCD. To urządzenie też ma wyświetlacz LCD. Ten wyświetlacz LCD de facto jest niepotrzebny tak naprawdę większości użytkownikom, stanowi taki bajer i wydaje mi się, że chyba 3011 była ostatnim urządzeniem, które posiadało właśnie ten wyświetlacz LCD. W tej chwili wziąłem i zresetowałem ten router do ustawień fabrycznych. Tutaj możecie zobaczyć, jak wygląda ten wyświetlacz. Najpierw jest informacja w ogóle, że hasła nie mam, no bo są ustawienia fabryczne i każą dotknąć wyświetlacz, żeby coś tam się pojawiło, więc on jest dotykowy. Można sobie na nim działać, no dość taka ciekawostka, no nie, bo praktyczne zastosowanie niewielkie, chociaż można sobie na przykład ruch wyświetlić, czy tam cokolwiek innego. Chociaż z tego co wiem, to jakoś Mikrotik mocno tego nie rozwijał, nie ma jakiejś możliwości wyświetlania indywidualnych grafik, ale mogę się mylić, jeżeli się mylę, to poprawcie mnie w komentarzu. Nie wiem, czy to dobrze widać teraz, ale jak wejdziecie sobie w stats, czyli w statystyki, to można po prostu obserwować ruch na przykład jakiegoś tam portu, tutaj konkretnie chyba portu pierwszego WAN. Więc no taka ciekawostka, w szafie rakowej to może fajnie wyglądać, no bo możecie zobaczyć, jaki ruch przez urządzenie leci i czy ono po prostu jest sprawne w danym momencie i czy wszystko jest ok z siecią. Teraz chciałbym przetestować wydajność tego urządzenia, ale jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem wcześniej wspomnieć. Mianowicie te porty są pogrupowane jakby w dwie grupy i każda jest pod innym switch chipem. To widać ładnie na schemacie blokowym urządzenia, które teraz widzicie przed sobą. Po prostu ta grupa portów od 1 do 5 jest pod jednym switch chipem, druga grupa portów od 6 do 10 jest pod drugim switch chipem. No i osobno jest niejako port SFP, który jest bezpośrednio połączony z procesorem. I tam, jak widzicie, jest tak to zrobione, że jeden switch chip ma albo 2-gigabitowy, albo 1-gigabitowy uplink, w sensie 2 razy 1 gigabit, albo raz gigabit, no nie? No i to może mieć czasem znaczenie, jeżeli chodzi o wydajność tego urządzenia, więc trzeba na to zwracać uwagę, jak to podpinacie. W tym przypadku to nie powinno mieć większego znaczenia, ponieważ portu SFP nie wykorzystujemy. No i tutaj czy się wepnę z LAN-em do portu tutaj piątego, czy do portu szóstego, nie powinno robić większej różnicy. Jestem już połączony z tym urządzeniem, no i możemy sobie przystąpić teraz do testów. Tutaj jest domyślna konfiguracja.
Jak wejdziemy sobie w IP Firewall, no to widzicie, że mamy wszystko to, co tutaj no, powinno być domyślnie. Jest włączony też fast track, więc po prostu będziemy tutaj mieli maksymalną możliwą wydajność. Mam tutaj przygotowanego mikrotikowego bandwidth testa. Test, tak jak zwykle, do CCR 1036. Najpierw robimy pobieranie. Fast track jest włączony, tak jak już wcześniej o tym wspominałem. CPU mamy gdzieś na 63%, przy czym jeden rdzeń leci na 100. No i całość zamyka nam LAN de facto na interfejsie. Widzicie, że mamy prędkości około tam 900, 980 megabitów, więc tyle, ile można było się spodziewać. No tutaj zaskoczeń nie ma. Realnie po TCP mamy około 930 megabitów, czyli po prostu zamykamy port. Przetestujmy jeszcze wysyłanie. Tutaj jest coś bardzo dziwnego, bo się wykres wyłożył. Zobaczcie, że na porcie pokazuje, o, teraz raptem nie wiem, o co chodzi. Tu jakieś cuda się dzieją, jeżeli chodzi o sam interfejs, dlatego że komunikację z interfejsem mamy, obciążenie CPU widzimy. Tutaj coś z tym rysowaniem wykresów jest nie tak. No w mikrotikach czasem zdarzały się takie problemy, jak widzicie, potrafi pokazywać po gigabita albo lepiej, tam kilkadziesiąt gigabitów. Natomiast tutaj w tabelce ładnie widać, że mamy 980 megabitów na porcie około. Tutaj mamy 940 ponad megabitów no, w TCP, więc wszystko się zgadza, zamykamy po prostu port LAN. To oczywiście było przy włączonym fast tracku, więc teraz sobie wyłączmy tego fast tracka i zobaczmy, co będzie. Wyłączam fast tracka, no i pobieranie robimy, start. No jak widzicie, fast track jest wyłączony w tej chwili, no i na porcie tutaj widzimy, mamy około 460 megabitów, 450, no tam skacze to 470 teraz jest. No tutaj w samym TCP na bandwidth teście widzimy, że mamy 420 około, no ponad tam megabitów, 426. Co ciekawsze, CPU nie jest na 100%. Po raz kolejny w Mikrotiku okazuje się, że jeden z rdzeni jest niewykorzystywany do końca. Jeden rdzeń jest na 100%, drugi jest tylko na 51%. Więc znowu po raz kolejny kłania się to, że oprogramowanie Mikrotika no, wykorzystuje jak wykorzystuje ten sprzęt. Ewentualnie no, problem może być sprzętowy, że się po prostu nie da wykorzystać dwóch rdzeni przy tej architekturze i przy takiej budowie tego sprzętu. Tego niestety się nie dowiemy, jak to wygląda. Ewentualnie musiałby tu się wypowiedzieć jakiś bardzo dobry programista, który zna ten konkretny model procesora i wie, jak to wszystko jest zbudowane. Przetestujmy sobie jeszcze wysyłanie. No, na porcie jest więcej. Na porcie mamy 560 megabitów aż, 540. CPU 85%, więc trochę bardziej obciążone. No, nawet 90 się pojawiło przez moment. No i tutaj mamy 525, 520 ponad megabitów. Więc co ciekawsze, w wysyłaniu te prędkości są większe. No jest to trochę zaskakujące. No i oczywiście obciążenie procesora też jest większe, więc wydaje się, że po prostu Mikrotik nie potrafi do końca wykorzystać no po prostu tych możliwości sprzętu. Jakby miał obciążenie na 100%, no to przypuszczam, że to by nawet spokojnie 600 megabitów przekroczyło.
No ale powiedzmy szczerze, 500 megabitów jak na 10-letni sprzęt, całkiem przyzwoita wydajność, czy tam 400 megabitów przy oczywiście wyłączonym fast tracku. Jak włączycie fast tracka, no to zamykamy port LAN i mamy jeszcze jakiś tam zapas w miarę sensowny na procesorze. Chociaż jeden rdzeń dalej leci na 100%, więc ciężko powiedzieć, na ile dużo tego zapasu jest. Przetestujmy jeszcze sobie wydajność tego urządzenia w WireGuardzie. To jak widzicie, wszystko już skonfigurowałem. Mam też zrobionego NATA dla WireGuarda osobno, no bo przypominam, że trzeba to tak konfigurować, żeby dodać jeszcze reguły NATA na ten adres IP WireGuardowy. Ten adres IP, który tutaj widzicie w bandwidth teście, to jest skonfigurowany na CCR-ze. No u mnie jest dwójka tutaj na masce 30. No i lecimy z testem. Tutaj oczywiście widzicie, jest otwarty ten interfejs WireGuarda na samej 3011. Mamy 170 ponad megabitów tutaj. Tutaj jak widzicie TCP na bandwidth teście widzimy 165, CPU 87% średnio. No jak widzicie, jeden rdzeń na 100%, drugi na 70% około. No więc też do końca nie wykorzystuję tutaj 100% możliwości tego procesora. No ale całkiem przyzwoicie jak na 10-letni sprzęt 160 megabitów. Można powiedzieć, że jest ok. Przetestujmy jeszcze wysyłanie. Tutaj te prędkości praktycznie identyczne, przynajmniej na interfejsie leci praktycznie tyle samo, około 170 megabitów. A tutaj mamy też 163 megabity, więc 164, bardzo zbliżona prędkość, więc praktycznie to samo przy wysyłaniu, przy pobieraniu. Co ciekawsze, przy wysyłaniu obciążenie procesora jest nieco większe, 98%, praktycznie na 100 dochodzi nam, ale prędkość jest ta sama. Nie wiem, dlaczego tak jest. Tutaj oczywiście Fast Track został z powrotem włączony do testowania WireGuarda. Nie wiem, szczerze mówiąc, czy to miałoby jakikolwiek wpływ nawet na wydajność. Natomiast generalnie z każdym urządzeniem tak robię, że w przypadku testowania WireGuarda włączam z powrotem Fast Tracka, więc te wyniki są porównywalne między urządzeniami. Zobaczmy jeszcze, jak to urządzenie wygląda w środku. Tutaj sprawa jest dość prosta, jeżeli chodzi o otwarcie obudowy, dlatego że z tyłu mamy trzy śrubki. Po odkręceniu tych trzech śrubek wystarczy to zdemontować. Na szczęście nie trzeba demontować tutaj uszu rak, dlatego że w niektórych urządzeniach jest tak, że trzeba zdemontować uszy rak i pod tym się kryje śrubka. Tutaj na szczęście tak nie ma. No jak widzicie, de facto zmieściłyby się tutaj spokojnie dwa takie urządzenia. Sama obudowa jest tak zbudowana, że tu spokojnie zmieściłby się zasilacz jeszcze. Tutaj jest zresztą miejsce też przewidziane na gniazdo zasilania, więc można by spokojnie zasilacz DC wstawić i jakoś to zasilić z zewnątrz sobie. Jak przyjrzymy się samej płytce drukowanej, to to, co wspominałem wcześniej, są puste miejsca. Tutaj jest miejsce na gniazdo karty SIM, więc po prostu miała być wersja tego urządzenia z możliwością montażu modemu LTE. Tutaj, jak widzicie, też puste pola lutownicze na gniazdo mini PCI Express. Tutaj zresztą, jak popatrzycie, to jest to nawet podpisane jako mini PCI Express card.
Tutaj tą tasiemką jest podłączony wyświetlacz ten z przodu. Te dwa układy ze srebrnymi radiatorami to są switch chipy. Tu jest główny procesor. Tutaj z tej strony, jak widzicie, jest możliwość zasilenia jeszcze tego przez gniazdo zasilające, jakby się wlutować. No bo tutaj jest po prostu DC Power Supply, jest nawet podpisany plus minus. Także jest taka możliwość, mogli przewidywać, że tutaj pójdzie kabel aż na drugą stronę i tutaj będzie zasilacz wewnątrz. Być może takie plany były. Jak widzicie, czasem się to zmienia w trakcie, no i stwierdzili widocznie, że nie opłaca się kontynuować już tego sprzętu i przeszli na produkcję 4011, która co ciekawsze jest niewiele droższa nowa od nowej 3011. Postanowiłem jeszcze, że wyjmę tą płytkę drukowaną, żeby Wam pokazać, że pod spodem de facto nie ma zbyt wielu elementów, ale jakieś tam są. Więc montaż dość mocno dwustronny. Tutaj jak widzicie są jakieś też chipy. Z tyłu mamy też naklejkę z makiem i z modelem urządzenia. Jak widzicie w oznaczeniu brakuje przyrostka RM. Być może dlatego właśnie, że były planowane też wersje nie tylko RM tego urządzenia. Tym bardziej, że sama płytka drukowana no, jest dość mała i spokojnie zmieściłaby się do tej obudowy, którą mają 2011, te zwykłe, nierakowe. Czyli jak widzieliście, tak to urządzenie wygląda w środku. I teraz kwestia samej wydajności i tego, co myślę o tym urządzeniu. Czy polecałbym je kupować? Nowe? Pod żadnym pozorem nie. Używane, jeżeli uda Wam się znaleźć tanio i potrzebujecie czegoś, co będzie miało wydajność na poziomie, no powiedzmy HP AC2, może troszeczkę mniejszą, to ok, wtedy możecie kupić. Jest to mocno rozczarowujące, że tak drogie urządzenie ma tak słabą wydajność i jest dalej oferowane w tak wysokiej cenie. Jeżeli weźmiecie sobie wydajność HP AC2, no to ona jest nieco większa niż 3011, a HP AC2 używaną możecie sobie kupić, nie wiem, za 200 zł, 230 w najgorszym wypadku. Jeżeli byśmy nawet porównali ceny nowych urządzeń, no to 3011 to jest prawie 700 zł, HP AC2 nowa, nie wiem, 300 zł kosztuje, a X2 kosztuje 380 zł nowy, maksymalnie 400. Więc to jest w ogóle bezsens kupno tej 3011 nowej. Nawet jeśli macie budżet tak duży, no to już lepiej 4011 kupić, no bo jest troszeczkę droższa, niecałe 100 zł więcej, a wydajność i możliwości urządzenia są dużo, dużo większe. Także wychodzi na to, że to jest kolejny router Mikrotika, który nie do końca wiedzieć, po co jest jeszcze w sprzedaży jako nowy. Ja przypuszczam, że to może wynikać z tego, że po prostu oni mają zapasy magazynowe tego urządzenia, których nie sprzedali. No i póki będą te zapasy, no to będą to urządzenie oferować. Natomiast jak się skończy zapas magazynowy, no to urządzenie po prostu zniknie z rynku. Dlatego, że sens jego istnienia, zwłaszcza w tej cenie, jest po prostu żaden. Chociaż możliwości tego urządzenia nie są też aż takie małe, dlatego że no, pamięci RAM jest dość dużo, pamięci flash też jest dość dużo, ma port USB 3.0, do którego można sobie wpiąć na przykład dodatkowy nośnik danych czy modem LTE. Ta wersja z nośnikiem danych jest o tyle ciekawa, że to jest urządzenie z ARM-em już, więc powinno obsłużyć Dockera. Zresztą o Dockerze to zamierzam zrobić w ogóle osobny materiał i o tym, jak na przykład do Pi-hole to wykorzystać, ale to gdzieś się pojawi za jakiś czas na kanale, więc też subskrybujcie, żeby nie przegapić.
No i właściwie to było tyle, jeżeli chodzi o to urządzenie. Chciałbym Wam też na koniec przypomnieć, że jeżeli podoba Wam się moja twórczość, to w opisie do filmu macie link, pod którym możecie kupić mi kawę. Chciałbym tutaj też podziękować wszystkim, którzy do tej pory kupili mi kawę. Pamiętajcie też, żeby dać łapkę w górę, subskrybować kanał. Jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości albo zauważyliście błędy, to piszcie w komentarzu do filmu. Z mojej strony to było na tyle. Do następnego.